Był początek lat 90. W Warszawie na Placu Konstytucji roztaczał się ówcześnie bezkresny pejzaż azjatyckiej gastronomii. Tymczasem młody profesor, doktor habilitowany, wraz ze swoim jeszcze młodszym asystentem zeszli w podziemia niniejszego placu. Celem ich wyprawy był drogocenny artefakt. Panie profesorze, co my znaleźliśmy?
Znaleźliśmy bardzo ciekawy japoński okaz Ultimy.
Japoński? Skąd japoński w wietnamskich podziemiach?
Otóż kiedyś powstał taki port Ultimy 3, nazywa się Fear of Exodus i właśnie z nim tutaj mamy do czynienia.
A to jest coś warte?
Zapewne miliony, jeżeli działa.
Miliony? To musimy to sprzedać.
Nie, musimy to zanieść do muzeum.
Jakie muzeum? Przecież jak sprzedamy, będziemy bogaci.
No, mnie nie interesują pieniądze, mnie interesuje wiedza, zachowanie takich artefaktów dla przyszłych pokoleń.
I to jest po polsku ta gra?
Nie, niestety jest po japońsku, ale myślę, że z twoją pomocą sobie poradzimy, jeżeli chcesz być użyteczny.
No to spróbujmy ją uruchomić.
Dobrze. Zobacz. Piękny kartridż. Mamy tutaj konsolę Pegasus.
Super konsola.
Bardzo dobra konsola. I odpalamy. To co, zaczynamy.
2メガプラスバックアップ。究極のロールプレイングゲーム、ウルティマ。10月9日、君は。
Panie profesorze, ale grafika.
Ale grafika.
W Pegasusie taka grafika?
Niemożliwe.
Coś idzie.
Coś idzie, wgrywa się.
O. Nie mogę się doczekać. To tyle milionów jest warte.
Spokojnie.
O, trzeba...
O, piękna wersja.
Ładna grafika.
Ultima Exodus, ładna grafika. A to co?
Znaczki.
Japoński tłumacz, przecież znasz. Tak napisałeś w CV.
Panie profesorze, ja trochę przekłamałem, bo ja uczyłem się tylko rosyjskiego, ale to też tylko dwie klasy. I nie za bardzo to umiem. Ale poradzimy sobie.
Tak? <laughs> Ja sobie to zapamiętam. No dobra, no to spróbujmy sobie poradzić.
O, teraz jest jakiś wybór chyba postaci, ja zgaduję. No trochę znam, bo japoński jest bardzo podobny do rosyjskiego.
Znasz, mówisz?
No, teraz wybieramy cechy.
Mhm. Siła.
Siła, charyzma, później jest zręczność,
To taki ty. Gdzie jest inteligencja? 0.
ale zręczność jest duża.
Siła to jest. Twoja zręczność jest duża? Pierwsze słyszę.
No, plecak niosłem, jak schodziliśmy do tej katakumb.
To dostaniesz siłę, to nie zręczność. Czy zapisać tą postać?
O, no i profesor też umie po rosyjsku.
Jak się będzie nazywać? To nie jest rosyjski. Pierwsza postać.
Ja bym chciał te, bo to jest moja postać, tak? To ja bym chciał te z tymi nawiasami.
Które to są z nawiasami?
Tu, tu, o tu. O, to fajne. To łucznikiem będę.
Tak, łucznikiem. To pewnie znaczy koza. No i co dalej?
No i teraz profesor musi swoją postać stworzyć. Może być profesor naukowcem albo czarodziejem. No, widzę, że profesor nie może się zdecydować.
No to ciekawe.
Czyli jednak jest pan profesor naukowcem.
No, jest to samo wyszło.
No.
Ciekawe.
I co?
No myślę.
Orzełki? Orzełki. Polska.
Rumak. O, tu kolejna postać.
No, następna, czyli
Następna. Będziemy je nazywać jednoliterowo, żeby się lepiej kojarzyło.
to jest gra więcej niż na dwie osoby. To takie nie mieliśmy jeszcze na Pegasusie.
Jeszcze jedna.
To jakiś pasterz.
Druid według Ultimy.
No. A to?
Coś mi tu się nie zgadza, za dużo tych postaci.
Szafiarka.
O, dobrze. No i zaczynamy.
O, te postacie wszystkie chodzą. Może na drugim padzie będę mógł ja grać.
<laughs> Wątpię. O, wyświetla się nam. No zobaczmy, jak wygląda walka w Ultimie. Myślę, że wygląda tak samo jak w Ultimie 3. Dokładnie.
Kogo spotkaliśmy?
Trole, orkowie.
To trolle czy orkowie?
Trudno powiedzieć.
Dobra, zobaczymy.
Ja musiał strzelić z łuku.
Tak, próbowałem.
O, jest i pasterz, znaczy ten druid.
Trochę się wycofamy.
Walczymy czy nie walczymy?
Walczymy, ale weźmy, ich jest więcej.
A tutaj jakaś magia jest? Coś? O! To jest zaklęcie? Co numer?
O! Zaklęcie puściłem.
I co? Co to było zaklęcie? O!
O, zaklęcie.
Jest uderzenie. Nie dotarło chyba.
Nie dotarło. Dobrze, zobaczymy, jak to nam pójdzie taka walka.
No przypomina te poprzednie giereczki, te poprzednie części, co profesor grał.
Giereczki. Dobrze, walczymy.
Tam zostawały ślady krwi, pamiętam, jak ktoś zginął.
Jak dobrze pamiętam, to na wszystkich ultimach japońskich nie było krwi. Tak jak w Ultimie 7 było tylko porwanie zamiast morderstwa na początku.
No to bez krwi to jakoś tak nienaturalnie. To nawet jak, nie wiem, na bazarze coś ukradnę i dostanę po głowie, to później mam krew.
Bo to życie, a nie gra.
Co oni tak mrugają? W tym spektrumie.
Nie wiem, czy ja zadaję jakieś ciosy.
Z tego co pamiętam z rosyjskiego, to tam jest 13 i jest 8 teraz.
To my obrywamy.
9. Można błagać o litość?
O!
O co to było?
Jak?
O, chyba ktoś zginął. 3 EXP.
Chyba jakiś czar rzuciłem. Punkty doświadczenia. O, i wszystkich załatwiłem.
To był chyba gniew Boży.
Prawie.
O! Oberwała ta szafiarka.
Ale mamy dużo jeszcze hit pointsów, mamy dużo.
No. Gdzie są hit pointsy?
Tutaj 125, 141 H.
To jest to wytrzymałość. No, to prosta gra wygląda na to, jak mamy tyle.
O, wątpię, jak na początku. Mamy tyle kłopotów.
Ciekawe, czy można tu kraść. Tak jak w tej wersji na Atari, co profesor pokazywał.
No, dopóki się nie nauczysz japońskiego, to się nie przekonamy. O, wygraliśmy.
Coś zostało po nich.
Coś zostało, ale jak to wziąć? <laughs>
No po prostu trzeba... W, po japońsku też jest W, wejść.
Tak.
No.
Nie za dużo jest tych opcji, żeby... Może Enter. Znaczy, nie Enter, tylko...
Dobrze, spróbujmy w takim razie, zostawimy tą skrzynię na później i wejdziemy sobie do miasta.
No.
Bo tam kolejna walka się szykuje.
Można...
Zobaczmy, czy da się wchodzić do miasta.
O, o!
No proszę.
I strażnicy coś. Jeden się chyba odwrócił.
Są strażnicy.
Ciekawe, czy można walczyć ze strażnikami. Zawsze pan profesor miał zawsze te badania.
Dobre pytanie. Jak to może, które to może być atak? O, zaatakowaliśmy Chucklesa.
Jeśli... Kogo?
Chuckles to jest błazen królewski. Chyba, nie wiem, wygląda jak kobieta.
No właśnie.
Zobaczymy, czy jak go pokonamy, to będzie po nas.
Kobieta też może być błaznem.
Lubimy Ultimę za to, że można w niej robić wszystko.
Ja to bym chciał taką grę, co to jak można kogoś zabić, to później jak się pójdzie gdzieś dalej, to nikt nie pamięta o tym, nikt o tym nie wie.
Tak, ale myślę, że to nie jest jeszcze...
Taką grę ktoś mógłby wyprodukować, a nie takie, że zabije i wszyscy wiedzą o tym.
<laughs> O, zabiliśmy tę postać. I teraz ciekawe.
O!
O, już strażnicy się pojawili.
O, to jest...
Zobaczymy, w Ultimie 3 nie można było uciec, czy będziemy w stanie uciec.
Wygląda jak...
Ze strażnikami to już nie mamy żadnych szans. O, nie można uciec. Pozostaje nam walka na śmierć i życie.
Może jednak wygramy.
Przyjmijmy szyk bojowy.
Moja postać była chyba bardzo dobra, więc możemy ich zabić.
No dużo siły, ale w głowie fiu bziu.
Tak. O. To może ten gniew Boży, co wtedy?
Tak, tylko jak rzucić hit pointsów, już jest magic points, jest za mało.
Trochę wyglądają jak takie roboty.
Te.
Na pewno gwardziści? Poza tym oni tak się nagle pojawili, oni nie dotarli do nas. W tych poprzednich częściach, co pan profesor pokazywał, to chyba...
O, leczenie prawdopodobnie.
A teraz na kogo, tak?
Na kogo?
Ja miałem te łuki, to można tam...
Kto ma najmniej?
Ja chyba mam najmniej.
120. Pierwszy. Konik, czyli ja mam najmniej. No. 20.
Spodziewałem się, że profesor to wybierze.
<laughs> Oczywiście.
Dużo komunikatów jest, tu jest strasznie dużo języka.
Dużo, ale niestety
Myślałem, że to będzie bardziej zręcznościowe.
nie mamy pojęcia, co klikamy. Za chwilę zresztą i tak nie będzie to miało żadnego znaczenia.
Dlaczego ciągle, profesorze, znajdujemy takie gry, w których trzeba tyle czytać i ten? Nie moglibyśmy jakieś gry takie, co są w tych barokowozach grać i tym się zajmować?
Te są lepsze.
I w których nie ma w ogóle tekstu.
O, nie poddamy się.
O. No i dobrze, chyba zaraz powinni wszyscy zginąć. Ile oni mogą mieć tych wytrzymałości? O. Czy zginął jeden? Nie.
Nie, ani jeden.
Widzę, że profesor już jednak wybiera tak świadomie te opcje. Widzę.
Nie, nie mam pojęcia, co robię. No już jest 33.
O. Jak mrugają, to chyba oznacza, że są w zasięgu naszym.
Tak, ale nie mogę ich trafić. Składając, że...
Ale no nudna ta gra.
Nie, bardzo ciekawa, tylko że musisz się nauczyć w końcu japońskiego, tak jak miałeś to zrobić. No i...
Tak jakbym powiedział, że nie znam japońskiego, to przecież pan profesor by mnie nie przyjął.
No i tak, dlatego cię zwalniam, dopóki się nie nauczysz.
No i co? Czy zginął ktoś z naszych? Nie.
Zaraz zginie Gfel, czyli czwarty.
O.
Taki mają imię. Nie, G, F, E, L, to co to jest? Good. Food, drugie to jest pewnie, to nie wiem, nie mam pojęcia.
No. A w ogóle jak, tu jest jakaś fabuła w tej grze? W tej części?
Fabuła, oczywiście, że jest. Pojawia się syn Mondaina i Minaxa z Ultimy 1 i 2, czyli Exodus, to jest pół demon, pół taki komputer, który trzeba pokonać. I to, co ciekawe jest, to akcja nie odgrywa się w Brytanii, tylko w Sosarii, takiej krainie jeszcze wcześniejszej. Już tutaj Lord British jest królem, bo w poprzednich częściach był lordem tylko. Ale
To z tych książek pan profesor tyle wie?
oczywiście całe życie człowiek czyta, to się dowiaduje. Dobra, zaraz skończy się nasza męka. Kogoś tam nawet żeśmy trafili.
Nie rozumiem, dlaczego zawsze w tych grach z Ameryki to wszędzie jak ktoś jest zły, to jest dużo X. Tak nazywają. No i co? A, chyba my tylko zostaliśmy. Ja i pan profesor.
Tak jest.
Jak w życiu.
Ja na razie jestem wyjątkowo zdrowy.
Pana profesora też wszyscy opuścili, wszyscy studenci.
<laughs> Tak, nikt nie jest godzien studiować na moim wydziale.
Wszystkich po prostu pan profesor obraził.
Zostałeś mi tylko ty.
No bo ja nie... Za mało chyba zażądałem.
No. Zostałem tylko ja. Ale nie poddam się bez walki. O. Teraz teoretycznie Lord British powinien nas wskrzesić.
I co? Wygraliśmy?
O, to ja.
No i?
O!
No tak, Lord British nas wskrzesił. Właściwie mnie tylko.
O, fajnie.
Bardzo ciekawe. No, ale może byśmy spróbowali, jak się nauczysz angielskiego albo japońskiego chociaż, to spróbujemy wtedy trochę lepiej to rozegrać.
No dobrze, pójdę się, nauczę japońskiego.
Dobra.
Nauczyłem się tego angielskiego i przetłumaczyłem całą grę na angielski.
No, zobacz, na angielski, ciekawe.
No, bo najpierw kazali mi angielskiego, zanim mnie do japońskiego dopuścili. No, więc swoje zrobiłem.
No to zobaczmy, jak to wygląda w wersji angielskiej.
Tak samo na razie.
O,
O, jest jakaś postać.
nawet jest jakaś postać, czy profil. Możemy teraz tworzyć postaci, tak?
O, wszystko rozumiem teraz.
No spróbujmy sobie stworzyć.
Możemy sformułować imprezę.
Jak to zrobić? Tak jest. Zobaczmy z gotowych postaci. Weźmiemy sobie wojownika.
Ale nie, tych słów nie było na Alchmt i Wizard.
Nie było. Nie, dobra, trzeba.
Nie wiem też. Profesor? Pan profesor.
Fajnie, pan profesor.
To chyba się zwraca
To ja będę jako alchemik. To jest mało silny.
tak jak ostatnio.
Fajnie tutaj jest rasa fuzji. Tak samo było w Ultimie 3. I Bobbit tam był jeszcze, dlatego że się bali Tolkiena, że Hobbit będzie oprotestowany gdzieś tam, jeśli chodzi o prawa autorskie.
I Fuzi kto to jest?
Fuzji to jest taki halfling, taki włochaty jakiś, a Bobbit no to jest taki hobbit. Dobra, znowu czarownika. Możemy wziąć paladyna jednego.
Peledyn.
O i teraz imiona dla nich. Dobra, nie będę się już oryginalny.
No dobrze. Ale wszystko teraz już widać, po ludzku przynajmniej. Ciekawe, czy kiedyś będzie jakaś ultima po polsku.
Kiedyś próbowałem przetłumaczyć którąś ultimę, grzebiąc po prostu w kodzie. No, jesteśmy.
No dobra, to chodźmy do tego miasta, które skończyliśmy. Tylko niech już pan profesor nie atakuje biednych ludzi.
<laughs> Zawsze lubię atakować w ultimie biednych ludzi. Przyjdzie na ciebie pora.
Teraz możemy już świadomie wybierać na przykład rozmowy. Widzę tutaj, że jest tak, wzrok się zmienia. Tam, gdzie oni patrzą.
Tak, to jest ten Fog of War trochę taki
A to kto? Jakiś...
Lord British. Co my możemy teraz zrobić? O, tu mamy wszystko. No,
Możemy się wspiąć na niego.
pogadajmy. Kto?
O.
No widać, że dostęp...
Tak.
Aha, nie jesteśmy jeszcze wystarczająco doświadczeni.
Ja umiem japoński i angielski już.
Chodźmy, jak zdobędziemy trochę doświadczenia. No tak, i na tą grę czytałem, że ludzie się skarżyli, że strasznie dużo trzeba niestety pogrindować sobie.
Nawet chyba kilkaset godzin.
Nawet kilkaset godzin.
No ale nie będziemy tyle przecież grać.
Nie będziemy. No wyjdźmy, zobaczmy, jak będzie wyglądała taka świadoma walka. Ze strażnikami już nie będziemy zadzierać, bo nie mamy z nimi żadnych szans. Ale z takimi typowymi bandytami. No pogadajmy z tobą jeszcze. Kim ty byłeś w ogóle?
Dziewczyna.
No nikogo tu nie ma? Kim ty jesteś?
O, powiedział, że król jest grzeczny.
Na pewno cię zachęci. No nas zachęcił rzeczywiście.
Fajnie się to wyświetla, gdzie patrzymy.
Tak.
Ciekawe, jak duża mapa jest.
Dobra. Mapa, myślę, że Sosarii, to jest mapa Sosarii.
Można pływać w ogóle?
Można pływać, są statki pirackie. Tu gdzieś wiem, że właśnie były podziemia.
O, a teraz co się stało? Noc?
Ciekaw jestem bardzo. Nie, po prostu to jest gęsty las.
O, są.
O, mówiłem, że są podziemia.
No mówię, profesor.
I w tych podziemiach ciekaw jestem, czy widok będzie 3D.
Może znajdziemy tam Ultima 3.
Może znajdziemy tam Ultima 3.
Czyli będzie takie... Zagłębiamy się jeszcze w kolejną warstwę.
O nie, ciemno jest.
No, to tak samo jak po japońsku było.
Kto nas tutaj był czarodziejem?
Też było ciemno.
Światło.
O! Jest jasno.
I jest 3D.
Wow!
Jaskinia złota.
<laughs> Profesor tak szybko nie gra, bo znowu mi się niedobrze robi. Mówię.
<laughs> Chciałbym spotkać tu kogoś.
Profesor Tyranozaura Rexa nie spotkał.
O tak.
No i co? Drabina z nami chodzi.
Zejście
O, jest. Wspinanie się do czegoś. W dół? Jeszcze?
w dół.
Mamy gorsze potwory.
8 poziomów w każdej wersji jest.
Nie. Drzwi? Te drzwi takie ładne jak
Tylko pusto tu. Drzwi ładne.
nie podziemia. Że to nie są podziemia.
Ktoś krzyczy go back. Bo chyba nam czar się kończy. Rzućmy jeszcze raz.
No to jeszcze raz. Fajnie. Trochę lepiej profesor gra, jak już wiadomo, jakie są literki.
Zejdziemy na... Tak jest.
Zejdźmy na sam dół. No w ogóle nikogo nie ma, one są dawno opuszczone.
Tak, jakoś dziwnie pusto jest.
Mówię, znajdziemy...
O, znam to miejsce. Można było zejść na sam dół rzeczywiście.
A to jak to zna? Przecież profesor pierwszy raz tu gra.
Ale grałem w Ultima 3 przecież.
Nie, no jest taka sama?
Już jest poziom 6, jest poziom 8 poziomów.
A coś tam jest? Jakieś potwory?
Coraz gorsze potwory. Zejdziemy na ostatni.
Już nie nudne te gry.
No na razie jakoś nie spotkaliśmy. O, jesteśmy na ostatnim poziomie.
O.
O.
Coś nam zgasiło.
Ten drugi chyba czarował. O, nie ma już.
Uuu. Niedobrze. <clears throat> Przepraszam. No, ale niestety wersja.
No tylko tak mogłem przetłumaczyć.
Tak, żeś zepsuł. Znowu zepsułeś. No i co? Jak ja teraz mogę nie rzucić tego czaru?
I chyba tyle. Musi profesor rzucić, nie ma, że się tam. Ja czytałem, że tam nie ma cofania. A więc jak coś się zrobi, to i tak się to robi.
Aha. Dobra, zobaczmy. Jeszcze tutaj ktoś z nas miał światło.
O. No i coś jest. I znowu ktoś. <laughs> Taki dowcipnij się jakiś.
O! Znaleźliśmy coś. Znak królewski.
O.
50.
Pułapka jakaś.
Dostaliśmy.
No i co? I tyle.
No cóż. Teraz musimy z powrotem się dostać na górę. Gdzie była ta drabina?
Nie ma drabiny, ukradli. Nie ma.
Jest, tylko że nie wiemy gdzie.
Pisze, że nie ma.
No to chyba zostaliśmy pogrzebani. Dobra, jeszcze raz rzucę czar.
No nie. Ja 2 lata studiowałem, żeby pan profesor zszedł na 8. piętro i się zablokował.
O, fontanna. Kto się napije?
Ja.
Ty. Pysznie. I uzdrowiła cię.
Dobrze, wydaje mi się, panie profesorze, że to jest
No. Szkoda tylko, że potwora żadnego nie spotkaliśmy.
w podziemiach pod Placem Konstytucji też nie spotkaliśmy.
No w sumie. Tam to szczury zawsze były.
Dobrze.
No szkoda, szkoda. Ale generalnie no, ciekawie się to rozwija. No, wygląda na taki całkiem, całkiem pełnoprawny klon Ultimy 3. Bez krwi, bez zwłok, ale z fajną grafiką.
Ładniejsza grafika. Tam były takie kółeczka, kwadraciki, trójkąciki.
No, podziemia były ładniejsze na Atari chociażby. Ale wygląda to naprawdę spoko. Dobra. Mamy przećwiczone, mamy to.
Mamy to.
Bardzo fajna gra.
Może będzie mi się to japońskie jeszcze do czegoś przyda.
No, ja myślę.